Cześć, z tej strony Darek. W tym filmiku chciałbym Wam pokazać, jak zamontować płytę pod kufer Givi do motocykla BMW F750GS z 2022 roku, czyli z tego obecnego. Płyta widzę, że jest ta sama co do BMW F850GS 2018, bo kupowałem ten cały mój zestaw do kufra w salonie BMW. Tutaj macie model, jak to ma wyglądać, jaki jest model do którego motocykla. Więc co? Musimy uzbroić się na pewno w takie podstawowe klucze. O, nie wiem, czy to będzie widać. Mam nadzieję, że tak. Czyli Torxa 30, Torxa 40, Imbusa 4 i 5 i klucz płaski 13. A w zestawie mamy to, co tutaj u góry, czyli płytę. I to Wam już pokazuję. Już Wam pokazuję, co jest w zestawie. Mianowicie nasza gigantyczna płyta. Dwa takie duże mocowania. Komplet śrubek. Plus widzę, że mamy jeszcze jakieś dwie blachy. No i w pierwszym kroku, <clears throat> co musimy zrobić, to ściągnąć kanapę, banalnie proste, i odkręcić 5 śrub po jednej stronie, 5 śrub po drugiej stronie, czyli te 3 tutaj i te dwie na dole i druga strona to samo, czyli te 3 i te dwie na dole. Więc zabieram się do pracy.
Tutaj widzę, że jest to torksik 30. I teraz tak, te śruby, które są bliżej przodu motocykla, są krótsze, a te z tyłu są dłuższe. Tak żebyście widzieli. Z tego co widzę, kolejnym krokiem jest przykręcić te blachy z tymi czterema śrubami. O. I trzeba tutaj dać, z tego co widzę, to jakąś podkładkę i podkładki takie, które zapobiegną odkręcaniu się śrub. Czyli teraz tak, bierzemy sobie te blachy, bierzemy sobie te chyba największe, najszersze podkładki, wkładamy je w to miejsce, czyli tutaj, nie na tą blachę, tylko w tym miejscu. I mamy również cztery śrubki z czterema podkładkami. To jest coś takiego. I podkładeczki. To są podkładki bodajże samokontrujące. No i co? Przykręcamy.
Dobrze, no to teraz tak. Jak przykręciliśmy sobie te dwa uchwyty na dole, prawda, tymi czterema śrubami, tutaj szły dwie podkładki, te, które mieliśmy w zestawie, te największe. Teraz mamy takie blachy. One tutaj w trzech punktach mają podtoczenie na śruby. Jakby dziur jest 5, ale 3 są z podtoczeniami. Już Wam pokażę, o co chodzi. Chodzi o to, żeby ten stożkowy łebek śruby schował się tutaj do dziury, bo gdybyśmy go dali tutaj, on by wystawał, prawda? Nie wiem, czy to będzie dobrze widać na kamerze. A tutaj on się chowa. I takich śrub troszkę dłuższych mamy dwie. O, przepraszam. Takich śrub mamy dwie. I takich troszeczkę krótszych mamy 4 śruby. I zostaje nam jeszcze 6 podkładek. Tak, 6 podkładek, z czego 4 są bardziej płaskie, 2 są wyższe. No i tutaj nic prostszego jak zobaczyć sobie na schemat. To podcięcie i ta wypustka ma być na zewnątrz motocykla, czyli w tą stronę. Tak? O. I teraz tak. Wysoka podkładka, czyli ta idzie tutaj do tyłu z tą jedną dłuższą śrubą.
Przykręcamy sobie na razie leciutko i te dwie bardziej płaskie podkładki idą w te dwie dziury. Tutaj. Czyli jedna idzie tu, druga idzie tu i te krótsze śruby, czyli te krótsze śruby idą w te otwory tutaj. Tutaj już mamy innego imbusa. To jest imbus czwórka. I tutaj jest to samo, czyli to idzie na zewnątrz. Ta większa idzie do tyłu. I ta dłuższa również idzie tutaj do tyłu. Dwie te śruby i dwie te podkładki tutaj do przodu. Tutaj. No i teraz tak, jak mamy to wszystko ładnie skręcone, tutaj musicie sobie tylko ładnie zrobić, żeby ta blacha jedna z drugą jakby była centrycznie, żebyście mieli tu dziurki. Te trzy śruby przykręciliśmy od góry, dwie niższe podkładki tutaj od przodu, dwie troszeczkę wyższe od tyłu, tutaj tak samo podkładki. No to teraz możemy montować tą przewielgachną płytę i tak naprawdę ona pasuje tutaj tylko jakby w jedne miejsca, czyli tu, tu, tu i tutaj. I bierzemy teraz 4 śruby.
4 nakrętki. Nakrętki idą od dołu, śruby idą od góry. Bierzemy kluczyk trzynastkę. Dobra, tak naprawdę już skończyliśmy. Nasza płyta jest <clears throat> zamontowana. Jeśli podobał Wam się taki poradnik, to proszę zostawić łapkę w górę. Gdybyście sobie nie poradzili sami, to chętnie serwis BMW Wam to zrobi. Koszt montażu takiej płyty to jest 350 zł.
A to jest kwestia, myślę, że 15-20 minut, więc myślę, że zaoszczędziliście 350 zł. Ja Wam pokazałem, jak taką płytę zamontować, więc proszę zostawcie łapkę do góry albo łapkę w dół, jak chcecie, nie ma żadnego z tym problemu. Niech się ten filmik gdzieś tam dalej niesie. No i tyle. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, cześć!